nie ma z tej strony Boys. dzisiaj będziemy jeździć. No, w taką niezbyt dobrą pogodę, ale będziemy skakać z różnych u nas w mieście takich spotów. Zapraszamy. You Golden, let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're Planę, dzisiaj już kończymy ten film. Tutaj macie, żebyście do subskrybuj, łapkujcie.